Gdzieś. Gdzieś.
I dawaj wszystkie tutaj już ogóreczki.
Te wszystkie.
No. Cześć, witam Was na kanale Potastyczny Vlog. Witam się z Wami w niedzielę. Dzisiaj u nas jest...
A może to też białe do środka?
No jak padnie, to się nic nie stanie, lepiej nie. Dzisiaj u nas jest bardzo pracowicie, robimy... Co robimy, Haneczka, właściwie?
Mm. Ogórki w słoiku.
<laughs> Ogórki. Yy, robimy ogórki curry. Hania tutaj super sobie radzi. Wszystkie słoiki ona przygotowała. Dodała potrzebne rzeczy, ale zrobiliśmy też małosolne. I robimy buraczki. Też do słoików, byśmy mieli na później. No, Hania wszystkie słoiczki super przygotowała. Teraz możesz ogórki wrzucać do słoików, takich, żeby się zmieściły. No, tutaj będę trzymać boczkiem, a ty wrzucaj. O tak. Super pracowity dzień, nie? A później gdzie idziemy, Hasia?
Nie wiem.
Z całą rodziną do Muzeum Nauki.
Że, żeby trochę się nauczyć. Czy co?
No tak, pewnie jakieś naukowe rzeczy fajne będą. Oj, nic się nie stało.
Mama. Raz, dwa, trzy. Teraz ostatni. Cztery.
Jakie dzieci tatuś obieranie?
Setny ogórek.
<laughs> pięć kilo ogórków? <laughs> Dobrze ci poszło.
Mam całą pofarbowaną
Super. Dobra. No.
Koperek. Koperek. Widzisz. A tak to nie muszę łamać, bo to jest mało.
Mhm. No i pięknie ci poszło, dziewczynko.
Jeszcze trochę. Jej. Gotowe. A! Czy to jest sok, czy co?
<laughs> Nie, to jest taka zalewa do ogórków.
do ogórków.
Hanuśka właśnie wszystkie takie słoiczki tak pięknie poupychała. Samiutka. <laughs> Teraz musimy wyjeżdżać do tego muzeum.
No, dlaczego się nie zmieni?
Ja jeszcze w międzyczasie farbowałam włosy. Dobrze, że Hanusia pomogła. Oj, włosy pofarbowane, wysuszone. Teraz się ubieramy i wychodzimy gdzieś tak koło godziny jedenastej trzydzieści, czyli mamy niecałą godzinę.
Tak. Co coś już jest?
No to.
Pasuje.
Daj.
Mogę dotykać?
No.
O, ale siłaczka.
Ja tak nie, jeszcze pomogę.
Ty jesteś pomocnik normalnie.
Nie.
Tak, bo to będzie tu pasował.
Myślę, że to będzie pasować.
No.
Jest dziduś.
Piątka.
Hej, nie pasuje ten dziduś. A ten?
Super pomocnik z ciebie. Wczoraj byłam na zakupach z siostrą i zobaczcie, takie fajne spraye do włosów kupiłyśmy. W ogóle były wyprzedane. One w ogóle pachną tak pięknie. To są takie perfumy do włosów.
Nie, nie pasuje.
O, wystarczy spsikać. I pachnie normalnie tak intensywnie jak, nie wiem. I kupiłyśmy sobie <laughs> jeszcze, znaczy ona, Ilona, wynalazła takie fajne, śmieję się, że klatki z takim lustrem tutaj na dole. Ozdobne, ona chciała na perfumy i właśnie sobie kupiła i potem pomyślała, że jeszcze by chciała dwie takie same, więc pojechałyśmy jeszcze raz i mówię, a ja sobie chyba też wezmę takie klatki na perfumy. I kupiłam sobie jedną dużą i dwie takie małe. Druga stoi tutaj. I zobacz, jak to fajnie właśnie wygląda. Pomysłowo, ciekawie, lepiej i nawet fajnie potem tutaj te szkiełka wyczyścić. No i tak to wygląda. Dobra, w niecałe piętnaście minut się ogarnęłam. Ubrałam, uczesałam, włosy pofarbowane. Bo musiałam to zrobić, bo w, w tygodniu idę na przedłużanie włosów. Więc musiałam troszeczkę je pofarbować, żeby potem się nie męczyć. No, ale pokażę Wam fajne zakupy, bo wczoraj z siostrą poszalałyśmy trochę. No i zahaczyłyśmy o taki targ. I strasznie nam się spodobały komplety, ale to zaraz Wam pokażę, jakie my mamy. A pokaż się, Hania, ty. Pokaż się, wstań tutaj. Hanusi komplet tutaj taki błyszczący i takie spodnie e, szerokie, wygląda ślicznie.
I patrzcie jaką...
Ten materiał jest taki z cekinkami.
Mama, ja chcę teraz pokazać, jak to szybkie buty są.
<laughs> I znikła! Takie szybkie buty. I jest znowu. Sobie kupiłyśmy, słuchajcie, taki komplet, koszulka związana tutaj i takie spodnie szerokie. Komplet jest lekko ciemniejszy.
A mama...
Ilka ma taki pudrowy róż. Ale fajnie, bo ja lubię teraz takie komplety, bo to jest łatwe, wiecie. Wiecie, macie od razu koszulkę, macie od razu spodnie.
Mama, co to jest? A co to jest?
I od razu macie, wiecie, cały komplet, cały strój. Ubieracie się i to tylko tyle. Dobra, co idziemy, co? Jesteśmy w niedoczasie. Ogórki, włosy, ubieranie się.
Mm.
Halina, jedziemy.
Ale to jest takie ładne.
Ania, jak pachnie? Naciskaj, Jaśmin.
Mama, ty, mama, ty teraz.
To naciskaj, no. Mmm, jak toaleta.
Nie, jak kwiatuszek.
No tak. No, jak toaleta.
Nie, jak kwiatuszek. Jak kwiatuszek toaletowy.
No.
A, mama, co to?
Nie wiem, można tutaj chyba wejść. Chcesz wejść?
Widać było nas?
Widać? No.
Hania na poduszki. Skakujmy. Raz, dwa, trzy.
Hi! A, a można...
Ej, to jest trzy D! Hania, chcesz zobaczyć serce, jak wygląda? Chodź, zobacz, jak wygląda naprawdę serduszko nasze. A tak wygląda mózg.
Nasz mózg tutaj.
I co jest ładniejsze, mózg czy serduszko?
E, serduszko przecież jest to tylko.
Nie, ja ci mówiłam, że to jest tylko taki znak. Tak naprawdę wygląda tak. I jeszcze tylko tak bije. Puk, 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 puk.
A tam jest mózg, też widziałaś?
No. Pasuj twarze i do... Ty by, żeby twoje oczy były, a Klaudii?
Za wysoko.
To ja z Iloną. Czekaj, Ila. Ja dopasuję. Dobra, tu się tunelem wchodzi na kolejny poziom. Idziemy. Teraz przechodzi na drugą stronę obiektu. Idziemy na technologii.
Co to jest?
Potem są coś o ludziach i o naturze. Idziemy na technologii.
Może będzie fajnego.
Tu będzie na pewno fajnych rzeczy.
O, meteoryt.
Ale to i... A zrób piątkę całą. Zobaczymy, co się stanie. Tak o. Wow. A kółko? A zrób tak o. Cztery. Wow. I poruszaj tak w kółko. Wow. A zabraj królika teraz. Czekaj. Czekaj. Wow.
Wow!
Jak ci się udało to zrobić? Wow, tak zatrzymało się.
No ja
A weź naciśnij muzyk. O. Wyłączyła się?
Mm-mm.
Tutaj.
No, naciśnij.
Wajchę daj do góry.
Co?
No. <laughs> Zobacz.
Wow!
A, wyłącza.
A, to nie można tam mieć palca, nie?
Chodź, Hania, zobacz, co tutaj się dzieje.
Pisarka, zobacz, jakie części ma w środku, widzisz?
Weź ręce. Ale śmiesznie to idzie.
Panie.
Twoje jakieś, nie wiem, nieudane. No puść to Ila. Twoje z gracją. Telefon tak kiedyś wyglądał. Zobacz, jakie kiedyś nie było tak smartfonów, tylko tak się dzwoniło.
Wykręcałaś numer i bierzesz słuchawkę i halo.
Tak numer i się dzwoniło. Słoik z pieniędzmi. Ku.
Halo.
Halo, tato! Kocham was! Ej, ale normalnie was słychać, jesteście po drugiej stronie, słyszycie mnie? A ja jestem po drugiej stronie, fajnie, co? Ale fajnie, jestem zupełnie po drugiej stronie i bardzo ich wyraźnie słyszałam. Ej, Klaudia, idźcie sobie w to. I jedna osoba idzie tu i druga tu i normalnie jak telefon to działa, a jesteś po drugiej stronie i w ogóle... Idźcie tam pogadać.
Tatą tam, a ja pójdę tam.
Ej, to jest genialne, normalnie wiesz jak słychać?
Ja wiem, bo jest taki telefon przy Blokdiku, my zawsze tak...
Krzywy pokój, Hania. Po prostu tak skonstruowany, że aż dziwnie. O Jezu! Nie! No. A weź tak ten stań tam, żeby było widać, jak, jakie to jest krzywe. Zrobię wam zdjęcie. Hania!
Das hast du Gefühl, ja? Das ist dann da ein bisschen zu Gefühl.
Chodźcie. Hanna.
Gib mal her deine Kugel. Gib mal her.
To jest krzywy. Idziemy, chodź Hania. Oj, oj, oj. Ło. Ale ten pokój był dziwny.
Już wiesz, jak po baletach. Zamieniono uszy.
Zamień uszy. Halo, tato!
Powiedz coś do mnie!
Halo!
Mama, powiedz coś do mnie!
Kocham cię!
Tutaj się mówi!
<laughs> Coś słychać było?
Wszyscy?
Czy nie?
Co? Co?
Coś słychać, czy nie? Coś słychać było, czy nie?
Nie, jakieś dziwne dźwięki. A słyszałeś, jak, słuchaj, jak to słychać? Musisz powiedzieć coś głośno i po chwili dopiero słyszysz.
Głośno. Albo ja ci powiem.
Dobra.
Kocham cię!
Ja też ciebie kocham! Mamo, możemy do krzywego pokoju.
Halo! Halo! <laughs> Halo! Ale bez kitu jak późno. Do tego pokoju.
Ciebie jeszcze.
Idźcie pierwsze. Można, można, no chodźcie.
To jest to pomieszczenie?
To jest kozak, nie? Chłopaki jak krzywy. Ja nie mogę. Ej, bez kitu tak można skakać. Chodź, Hania. Wejdź na tutaj, zobacz.
Ej, jestem...
<laughs> Jakie...
Mode.
Ale jakie mamcia ma warunki. <laughs>
A ja mam duże ręki!
Jakie jesteśmy malutkie.
Ja jestem duża!
Jakie małe stópki. Ta, taki bysior.
A patrz, daj mi.
Widzę.
Daj mi.
Mama, tutaj jest
Siema.
Dobra, byliśmy teraz wszystko o człowieku, byliśmy w dziale technologii, teraz idziemy do natury. Schodami do góry, to jest podzielone na trzy różne piętra. No. Aha, teraz stamtąd woda leci, patrz. Patrz, jakie się zrobiły te.
Co? Bańki?
No. Fajnie.
To musi się otworzyć.
Jak pszczółek zbierają, ten sobie miodek robią.
Pszczółki.
A co?
A tu jest skóra
Od czego?
węża.
Tam? Co?
Nie wiem, jakiś kukurycki. Majsko.
No?
Mocno.
Mocno.
Pomóc ci mocniej?
Wow, honey.
Pomóc ci trochę, żeby było mocniej?
Czekaj, niech się samo zrobi.
No nie ruszaj teraz, widzisz, już się robi. Patrz, patrz.
Patrz, jak się ten, normalnie, au, wow. Ale fajnie to wygląda.
Mogę dotykać. Idziemy coś zjeść, jak, jak ty możesz.
Jeszcze Hania, co wy tu robicie? Hania!
Zobacz, patrz.
Dawaj mocno.
Czekaj, niech się nazbiera dymu.
Dawaj z Adamem zróbcie.
Da, dawaj Adam, razem niech się dymu nazbiera.
Hania, odejdź. No.
Raz, dwa, trzy.
Niech się nadymi. Czekajcie, niech się nadymi. Puścimy razem.
Wszyscy.
Wszyscy, no.
Siłą łociny!
Chodź, Hania, razem.
Czekaj, zbiera się.
Teraz?
Raz, dwa, trzy.
Do trzy. O! Co robicie?
Lawa!
Lawę?
To jest lawa.
Wow.
Ale to tylko piasek. Tylko...
Jak zrobisz na przykład tutaj górę, to ono też stanie się górą. O, widzisz, robi się zielono. O, widzisz? A jak wykopiemy dół, jest taka dolina, widzisz?
A tak jest z wodą, nie?
Ale tu jest przecież dalej. Tak.
A zaczekaj, tutaj jest wielka.
To znika, to trzeba powoli.
Aber nimmt das Hammer?
O, widzisz?
Widzę to.
Nee.
Coś nowe?
Nur, dass du da jetzt mehr...
Hania, robimy nasz ten. Zobacz.
Ja robię wul...
Naszą wyspę.
Ja, ja lubię wulkan. Chyba wy nie chcecie wulkan.
Wulkan?
Tak.
A my robimy wyspę i tu mamy wodę dookoła.
Genau, jetzt wird's nicht mehr so rot.
A tu wyspę robimy.
Mama, patrz jak... Co? Nie, to tak nie.
Weil es nicht mehr ganz so rot ist.
Patrz jak ładnie.
Und wenn das dann wird's da immer dunkel oder mehr blau.
Sobie patrz, ile kolorów my mamy już. My musimy A mamy green.
Ja, weil du da immer mehr so
Lawa! Lawa! Lawa!
Lawa!
Hania, dawaj teraz! Trzy... O! <laughs> Adam, wiś! Ale no, trzy osoby wystarczy, żeby podnieść autko. Garbuska.
Dawajcie! Spada, dawajcie! A ten się
Nie.
Prawda?
Ale podniosłyście, jest u góry!
No, a my wróciliśmy do domu. Trzeba dokończyć buraczki, te słoiczki. Uważaj z tymi burakami. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Widzimy się w kolejnym. Pa! Tata buziaczek.
Mama.
Powiedz, czego właśnie ty.